Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynamy już nowy dział, który będzie nazywać się ułamki dziesiętne. I tematem dzisiejszej lekcji będą ułamki o mianownikach dziesięć, sto, tysiąc. Z ułamkami dziesiętnymi Wy już się spotykaliście właściwie wszędzie. Y, idąc na zakupy w sklepie, jak mamy ceny, no to to są oczywiście ceny z przecinkami. Czy jak macie czasami, o nawet no z tyłu książki bardzo często jest jakaś cena napisana, prawda? No mamy, nie wiem, dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt, tak? Czy, czy jeszcze inna cena. No na, opa- no na opakowaniach na przykład innych towarów, typu jakieś tam batoniki, cokolwiek, czy tam lody, często jest nawet przyklejona cena, więc najczęściej te ułamki dziesiętne to, to zakupy, sklep, czy, czy tego typu rzeczy, no albo, albo na przykład właśnie wagi produktów, czy, mm, czy pojemność butelki, no wszędzie, wszędzie tych ułamków dziesiętnych już się naoglądaliście dużo. No ale jak to właśnie, jak to będziemy zapisywali, co z tym będziemy robili? Spójrzmy sobie na przykład. Ceny, masy, odległości i tym podobne są często zapisywane za pomocą liczb z przecinkami. Takie liczby to inaczej zapisane ułamki lub liczby mieszane. Bo my ułamki, właśnie ułamek dziesiętny, to jest też zapis, możemy zamienić na ułamek zwykły. Spójrzmy na cukier. Mamy cztery dziesiąte, zero przecinek cztery kilograma, na razie tak, na razie tak przeczytam. To inny zapis ułamka cztery dziesiąte. I właśnie, jak to, jak to czytamy? Bo raczej no zero przecinek cztery jest taką nieładną formą, bardzo często używaną, ale my takiej nie będziemy y, za bardzo używać. My będziemy mówić właśnie cztery dziesiąte. Tak to odczytujemy. Mamy teraz napój. jeden przecinek trzydzieści trzy to inny zapis liczby jedna cała i trzydzieści trzy setne. I ostatni przykład ułamka mamy pięćdziesiąt pięć tysięcznych i zapisany jest w ten sposób. Tu mamy akurat witaminę B i mamy pewnie zawartość, zawartość tej witaminy w tych tabletkach. Idziemy dalej. Zwróć uwagę, jakie są mianowniki ułamków zwykłych występujących w powyższych przykładach. Ułamki o mianownikach dziesięć, sto, tysiąc i tak dalej można zapisać bez kreski ułamkowej, używając przecinka. No właśnie, bo już na pewno zresztą na jak nam, nasz sam temat lekcji mówi ułamki o mianownikach dziesięć, sto, tysiąc. My je możemy bez problemu zapisać w postaci ułamków dziesiętnych. Jak to będziemy robić? Spójrzmy na to. jedna dziesiąta. W mianowniku mam jedno zero.
Więc ja po przecinku też powinnam mieć jedno miejsce. A co idzie tutaj, jaka cyfra? No ta z licznika. Po, po przecinku będzie szło to, co jest w liczniku, tak? Tutaj teraz zobaczmy. Tu mamy trzy setne, mamy dwa zera, czyli powinna mieć dwa miejsca po przecinku. I co w takiej sytuacji, jak ja tu mam tylko jedną cyfrę, tylko trójkę, to wtedy, żeby dwa miejsca zapełnić, to najpierw wpisuję zero, później trzy dopiero. I to samo w ostatnim przykładzie. pięć tysięcznych, mamy trzy zera, czyli powinna mieć trzy miejsca po przecinku. Ale tu mam tylko piątkę, więc muszę jeszcze dopisać przed nią dwa zera. I zróbmy od razu ćwiczenie B. Używając przecinka zapisz ułamki. Liczymy, ile tu mamy zer. Raz, dwa, trzy, cztery. Więc ja powinnam mieć po przecinku cztery miejsca, czyli raz, dwa, trzy, cztery, tak? Jako ostatnią wpisuję sobie tą jedynkę, bo to muszę uzupełnić zerami, bo mam tylko jedną cyfrę. Kolejny przykład, mam tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć zer, czyli będę musiała mieć raz, dwa, trzy, cztery, pięć miejsc po przecinku i tu wpisujemy sobie czwóreczkę, resztę uzupełniam zerami. I teraz ćwiczenie C, bardzo podobne. Zapisz podane liczby używając przecinka. No i mamy siedem dziesiątych, to się równa, zobaczcie, jedno, jedno zero, czyli jedno miejsce po przecinku powinna mieć, więc tylko zero przecinek siedem, tak? Dwie całe i osiem dziesiątych. Jeżeli dochodzi mi w ułamku dziesiętnym jeszcze jakieś całości, to oczywiście to będzie cyfra przed przecinkiem, czyli mam na pewno dwa przecinek, jedno zero, więc jedno miejsce po przecinku. A co w sytuacji takiej? Tu mam osiemnaście dziesiątych. Jak ja mam to wpisać? Ja mam mieć, przecież tu mam jedno zero, więc ma być tylko jedna cyfra po przecinku. No to skoro ma być jedna cyfra po przecinku, ma być coś takiego, prawda? Jedna cyfra po przecinku, no to tu będzie ósemka, a jedynka przejdzie przed przecinek. sześć setnych, dwa zera, czyli ja po przecinku mam mieć dwa Miejsca. Dwie cyfry, czyli tutaj wpisuję szóstkę, tu uzupełniam zerem. dwadzieścia całych i pięć setnych. No to przed przecinkiem na pewno już mamy dwadzieścia i teraz tak, dwa zera, dwa miejsca. I teraz tu wpisujemy sobie piątkę, to uzupełniamy zerem. No i trzysta dwadzieścia pięć setnych. Mam dwa zera, więc po przecinku mam mieć też dwie cyfry, czyli mamy trzy dwadzieścia pięć, trzy całe i dwadzieścia pięć setnych. Idziemy dalej. Każdy ułamek dziesiętny można przedstawić w postaci ułamka zwykłego. Czyli w, w tą stronę będziemy zawsze mogli iść, czyli ułamek dziesiętny zawsze możemy przedstawić w postaci ułamka zwykłego. Zobaczmy, mamy przykład sześć dziesiątych. Tutaj mamy jedną cyfrę po przecinku, więc w mianowniku będziemy mieli jedno, jedno, zero tylko. No i to możemy jeszcze skrócić licznik i mianownik przez dwa i mamy trzy piąte. I ćwiczenie E. Przedstaw podane liczby w postaci ułamków zwykłych i skróć te ułamki. I mamy pierwszy ułamek. Jedna cyfra po przecinku, więc wiem, że będzie jedno zero w mianowniku, czyli będzie dziesięć, a na górze dwa. Jedno zero w mianowniku, czyli jedno zero po przecinku, jedna cyfra po przecinku, czyli jedno zero w mianowniku, czyli mamy cztery dziesiąte. Dwie cyfry po przecinku, czyli w mianowniku dwa zera, a do licznika idzie to, co jest po przecinku, tak? No i sto dwadzieścia pięć tysięcznych mamy co? Trzy cyfry po przecinku, więc trzy zera w mianowniku, a do góry sto dwadzieścia pięć. Myślę, że do tej pory to jest w miarę zrozuma-, zrozumiałe. A teraz, jak co w ogóle, bo często ja właśnie Wam mówiłam, że cztery dziesiąte, trzydzieści pięć setnych, tak? Jak to, jak to się będzie nazywać, jak to, jak to w zapisie, które cyfry jak się nazywają, że tak powiem. Mamy przykład trzydzieści dwa całe i trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcznych. Oczywiście to już z wcześniejszej, z wcześniejszych lekcji wiecie, że dwójka to jest oczywiście cyfra jedności, prawda?
Tu mamy cyfrę dziesiątek. A po przecinku zaczynamy od części. Tylko nie ma czegoś takiego jak części jedności, tylko zaczynamy od części dziesiątych. Później mamy piątkę, mamy części setne, czyli prawie tak jak przed przecinkiem, tylko mówię, tutaj to się nazywa części i nie zaczynamy od jedności, tylko od części dziesiątych, części setnych i tu ostatnie mamy części. Coś mi długopis znowu nawala. Części yy, tysięczne. Dobra, mam nadzieję, że na razie to jest tak w miarę, w miarę jasne. Spróbujmy, spróbujmy zrobić parę, parę przykładów, żeby to wszystko y, sobie poćwiczyć. Zrobimy zadanie pierwsze ze strony sto osiemdziesiątej czwartej. I mam tak, zapisać podane liczby nie używając kreski ułamkowej. I mam przykład dwadzieścia osiem setnych. Ja od razu przepiszę parę przykładów i zaraz je będziemy uzupełniać. Ok, no to y, próbujemy. Mam tak, dwadzieścia osiem setnych. Mam w mianowniku mam dwa zera, a więc powinnam mieć dwie cyfry po przecinku, prawda? Mam zero przecinek dwadzieścia osiem. Teraz tak, mam trzy całe, czyli oczywiście całości idą przed przecinek. No i co będzie po przecinku? W mianowniku mam jedno zero, a zatem jedna cyfra po przecinku. Teraz tak, całości nie mamy żadnych, czyli zero przecinek. I teraz tak, tu mam trzy zera, więc powinnam mieć trzy cyfry po przecinku. Tu wpisuję sobie siedem, a resztę uzupełniam zerami. I jeszcze jeden przykład.
Oczywiście przed przecinkiem na pewno będzie piątka, a po przecinku mamy co raz, dwa, trzy zera, więc powinny być trzy cyfry. Tak? Wpisujemy osiemnaście i jedno uzupełniamy początek zerem. Przykład B. trzynaście dziesiątych. Teraz tak, tu mam jedno zero, więc ma być tylko jedna cyfra po przecinku, a więc przecinek musi po prostu po, być postawiony pomiędzy jedynką a trójką. sto dwadzieścia dwie setne. Dwa zera, więc po przecinku powinny być dwie cyfry, czyli po przecinku powinno zostać dwadzieścia dwa, a przed przecinkiem wejdzie jedynka. dwieście dziewięć setnych. Mam dwa zera, czyli po przecinku powinny być dwie cyfry, czyli mam dwie całe i dziewięć, dziewięć setnych. I ostatni już przykład. tysiąc dwieście czterdzieści siedem tysięcznych. Mam raz, dwa, trzy zera, więc po przecinku powinna mieć raz, dwa, trzy cyfry, czyli mam jeden przed przecinkiem, a dwieście czterdzieści siedem za przecinkiem. Zrobimy sobie teraz parę przykładów jeszcze w odwrotną stronę, czyli chciałabym zamienić ułamek dziesiętny na ułamek zwykły. I to jest zadanie drugie ze strony sto osiemdziesiątej czwartej. Mam przykład A. Mam dwie całe i pięć dziesiątych. No to to, co przed przecinkiem, to są na pewno moje całości. A teraz tak, jedna cyfra po przecinku, jedno zero w mianowniku. No a do licznika idzie piątka. I tu oczywiście możemy sobie skrócić licznik i mianownik przez pięć i mamy dwie całe i jedna druga. Przykład B. trzynaście i całych i pięć dziesiątych. No to mamy trzynaście całych, jedna cyfra po przecinku, jedno zero w mianowniku, czyli mamy trzynaście całych i pięć dziesiątych. I też możemy skrócić, że to jest trzynaście całych i jedna druga.
I jeszcze jeden przykład. jeden na cała i dwadzieścia pięć setnych. Całości oczywiście mamy jedną całość, dwie cyfry po przecinku, dwa zera w mianowniku, czyli mamy dwadzieścia pięć setnych. Po skróceniu możemy oczywiście to skrócić przez dwadzieścia pięć od razu. W liczniku zostanie nam jeden, a w mianowniku cztery. Mam nadzieję, że to jest jasne. Do zobaczenia, do usłyszenia w poniedziałek. A na dzisiaj dziękuję Wam bardzo.